Istotą badania ruchów oczu jest ocena funkcji mięśni zewnątrzgałkowych. Jest ich aż 12, po 6 dla każdego z oczu. Zakres ich pracy oraz synchronizacja jest zależna w tej samej mierze od funkcji motorycznych każdego z nich, ale też jakości sterowania z układu nerwowego. Wykryte zaburzenia mogą mieć podłoże funkcjonalne, rozwojowe, ale również mogą być obrazem chorób i uszkodzeń centralnego układu nerwowego. Diagnostyka ruchów oczu wykonana w gabinecie powinna udzielać odpowiedzi na podstawowe pytania. Czy pacjent jest w stanie utrzymać fiksację na obiekcie, który chce obserwować? Utrzymanie fiksacji przez około 10 sekund nie powinno stanowić trudności zarówno dla dorosłych, jak i dzieci, z wyjątkiem bardzo małych dzieci i osób z zaburzeniami uwagi. Ponadto powinna udzielać odpowiedzi na pytanie, czy układ wzrokowy umożliwia szybkie i precyzyjne przerzucanie wzroku między obiektami oraz czy pacjent jest w stanie wykonać ruchy wodzące w sposób płynny w pełnym zakresie pracy każdego z mięśni. Przeprowadzone badanie powinniśmy traktować jako symulację zadań wzrokowych, jakim musi podołać układ wzrokowy każdego dnia. Wykryte zaburzenia mogą istotnie wpływać m.in. na jakość czytania, przerzucania wzroku z tablicy na kartkę, utrzymania skupienia na ekranie. Mogą prowadzić do swego rodzaju niezdarności, np. częstszego potykania się czy problemów z łapaniem piłki. U osób noszących okulary zaburzenia ruchów oczu mogą być przyczyną nieefektywnego korzystania ze stref optycznych. Bardzo szybkim, a zarazem wyskalowanym względem wieku testem ruchomości gałek ocznych jest test opracowany w Northeastern State University College of Optometry. Obejmuje on badanie ruchów sakkadowych i śledzących. Normy względem wieku pacjenta opracowane są od 5 do 14 roku życia, od którego stają się również normami dla dorosłych. W przypadku zaobserwowania ograniczeń w pracy mięśni zewnątrzgałkowych, diagnostykę ruchów oczu należy poszerzyć, wykonując np. test szerokiego H oraz test zdwojenia pola. Do przeprowadzania badania ruchów oczu przygotuj dwa pateczki z kolorowymi kuleczkami w rozmiarze około pół centymetra, Do ruchów śledzących wykorzystaj jeden patyczek, natomiast do sakad oba. Gdy Twoim pacjentem jest dziecko, możesz wykorzystać bardziej atrakcyjne obiekty, np. naklejkę na patyczku. Nie zapomnij jednak, żeby wskazać dziecku drobny element, np. nosek pieska, na którym konkretnie ma skupić swoją uwagę. Badanie wykonuj w oświetleniu umiarkowanym, umożliwiającym jednoczesną obserwację obu oczu pacjenta. Pacjent może być w korekcji, jednakże zwróć uwagę, czy ramka okularów nie ogranicza pola widzenia w zakresie wykonywanego badania. W miarę możliwości wykorzystaj pozycję stojącą dziecka. Poproś, żeby stanęło na lekko rozstawionych nogach z rękoma swobodnie pozostawionymi wzdłuż ciała. Głowa powinna być ustawiona zgodnie z kierunkiem patrzenia na wprost. Dzieci zwykle chętnie korzystają z możliwości wstania z fotela i dodatkowo angażują się w kolejne zadanie. Ty natomiast masz możliwość dokonania obserwacji dodatkowych ruchów głowy i ciała podczas wykonywanego badania. Twoja pozycja powinna być dla Ciebie wygodna, dostosowana do wzrostu dziecka, umożliwiająca swobodną pracę rąk. W badaniu sakad obiekty testowe ustaw nieruchomo, na wysokości wzroku dziecka. Patyczki rozsuń na 20 cm, symetrycznie po 10 cm od linii środkowej ciała dziecka. Utrzymaj stałą odległość badania, mieszczącą się w zakresie od odległości Harmona dziecka do maksymalnie 40 cm. Kiedy Ty i pacjent jesteście gotowi, podaj instrukcję do wykonania badania sakad. Może ona zabrzmieć w następujący sposób. Pokażę Ci dwa patyczki z kuleczkami. Kiedy powiem czerwony, patrz na czerwoną kuleczkę. Kiedy powiem zielony, patrz na zieloną. Pamiętaj, utrzymaj spojrzenie do momentu, gdy usłyszysz, aby przerzucić wzrok na kuleczkę w drugim kolorze. Badanie obejmuje wykonanie 5 cykli przerzucania wzroku z jednego obiektu na drugi w jednostajnym tempie. Zmiana następuje co około 2 sekundy. Podczas wykonywanego zadania policz, ile cykli sakad zostało wykonanych, 5 czy mniej. Jaka była dokładność? Ile razy pojawiło się przefiksowanie albo niedofiksowanie? Czy i ile razy występowały dodatkowe ruchy głowy i ciała? Nie tracąc uważności dziecka, płynnie przejdź do badania ruchów śledzących. Instrukcja dla pacjenta może zabrzmieć następująco. Teraz zostanie z nami jedna kuleczka. Obserwuj proszę, jaki kształt będę nią rysować. Patrz tak długo, jak długo będzie ona w ruchu.
Kontynuując badanie, poprowadź kuleczkę tak, żeby wykonać nią dwa obroty zgodnie i dwa przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Rysowane przez Ciebie w powietrzu okręgi powinny być o średnicy 20 cm ze środkiem zgodnym z osią patrzenia na wprost i linią środkową ciała dziecka. Zachowaj odległość badania mieszczącą się w przedziale od odległości Harmona do maksymalnie 40 cm. Podczas wykonywania testu zaobserwuj, czy pacjent wykonał po dwa pełne obroty bez utrat fiksacji w kierunkach zgodnych i przeciwnych do ruchu wskazówek zegara. Czy w jednym lub w drugim kierunku występowało więcej utrat fiksacji? Ile razy doszło do utraty fiksacji? Czy i jak intensywne były dodatkowe ruchy głowy i ciała? Po przeprowadzonym badaniu skorzystaj ze skal punktowych, które umożliwiają bardzo precyzyjne określenie jakości funkcji okoruchowych pacjenta i odniesienie ich do norm dla jego wieku. Kolejny test, test szerokiego H, jest testem diagnostycznym sprawdzającym się przede wszystkim u pacjentów z ograniczeniami w zakresie ruchomości gałek ocznych. Jest szczególnie ważny do przeprowadzenia u osób z zezami i w przypadku występowania wyrównawczego ustawienia głowy. Tak jak wcześniejszy test, polega na bezpośredniej obserwacji ruchów oczu pacjenta podczas wykonywania ruchów śledzących za patyczkiem. Warunki badania i polecenie dla pacjenta pozostają bez zmian. Warto również skorzystać z pozycji stojącej. Tym razem zwracamy jednak uwagę, żeby podczas badania głowa pacjenta pozostała nieruchoma. Polecenie dla pacjenta może brzmieć następująco. Popatrz proszę na kuleczkę, którą będę prowadzić przed Twoimi oczami. Skup na tym całą swoją uwagę. Postaraj się nie poruszać głową. Zgłoś, jeśli w jakimś kierunku zamiast jednej zobaczysz dwie kuleczki. Kuleczkę prowadzimy w odległości 40 cm przed oczyma pacjenta. Rysujemy nią kształt odpowiadający literze H z liniami pionowymi oddalonymi o około 30 do 40 stopni od linii patrzenia na wprost. Jeśli nie uda Ci się dokładnie zaobserwować każdego oka z osobna, test możesz wykonać dwukrotnie, kierując swoją uwagę raz na prawe, raz na lewe oko pacjenta, ale nie zasłaniając żadnego z oczu. Za pomocą testu szerokiego H możliwe jest wyizolowanie i zaobserwowanie zaburzeń w pracy konkretnych mięśni odpowiedzialnych za patrzenie w danym kierunku. Ruch w linii poziomej odpowiada pracy mięśni prostych bocznych i prostych przyśrodkowych. Natomiast ruch w liniach pionowych rysowanych pod kątem 30 do 40 stopni od linii patrzenia na wprost odpowiada pracy mięśni prostych górnych oraz dolnych i skośnych górnych oraz dolnych, odpowiedzialnych za unoszenie i obniżanie gałek ocznych.
Pamiętaj, zaburzenia ruchomości gałek ocznych mogą mieć złożone podłoże, zarówno funkcjonalne, jak i kliniczne. W przypadku wykrycia istotnych zaburzeń konieczne jest zlecenie poszerzenia diagnostyki medycznej.